Witaj na kanale NP TV. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj, to realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Tusk publikuje wpis, który wywołał polityczne trzęsienie. Tomczyk po zaprzysiężeniu, poradzimy sobie, ale szykuje się konflikt. Giertych protestuje przy zaprzysiężeniu Nawrockiego, polityczne napięcie rośnie. Wałęsa atakuje Nawrockiego i mówi, że będzie się go wstydzić. Tusk grozi Nawrockiemu, zobaczy, kto naprawdę rządzi w Polsce. Gawkowski odlicza dni do końca prezydentury Nawrockiego, zapowiedź zmiany. Polityczny szok w sondażu, różnice topnieją dramatycznie. Bąkiewicz oskarża prokuraturę o zemstę Tuska, zaprzecza, że jest Robertem B. Pawłowicz oskarża służby o inwigilację, to jaskrawe łamanie konstytucji. Polak był bliski zostania premierem Litwy, ale wybrał funkcję w samorządzie. Awaria United Airlines, wszystkie samoloty uziemione, pasażerowie czekają godzinami. Komentarze są otwarte, napisz co myślisz i dołącz do dyskusji. A to dopiero początek, przed tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy. Tusk w ogniu emocji? Ten wpis mówi wszystko. Czy Donald Tusk właśnie stracił zimną krew? Wszystko na to wskazuje. Wczorajsze orędzie Karola Nawrockiego, nowo zaprzysiężonego prezydenta Polski, nie przeszło bez echa. Gdy z sejmowej mównicy padły słowa o potrzebie wielkich, przełomowych inwestycji i konieczności powrotu do tradycyjnego kształtu Centralnego Portu Komunikacyjnego, można było dostrzec narastające napięcie. Prezydent mówił o CPK jako o gospodarczym kole zamachowym na kolejne dekady, które ma zapewnić Polsce rozwój, bezpieczeństwo i silną pozycję na mapie Europy. Słowa mocne, wyraziste i z jasnym przekazem. Dziś Tusk odpowiedział, choć nie bezpośrednio, zrobił to wpisem w mediach społecznościowych dotyczącym inwestycji w polską kolej. Nasza kolej, czyli program inwestycji w polskie koleje. 180 miliardów złotych. I jeszcze jedna szokująca liczba. W roku 2026 nasza kolej przewiezie blisko pół miliarda pasażerów, tak, 500 milionów. Więcej niż ludzi w całej Unii Europejskiej. Budujemy, nie gadamy, napisał premier. Choć nie wspomniał nazwiska prezydenta, trudno nie odczytać tego jako odpowiedzi. Trwa walka na wizję CPK kontra kolej. Kto przekona Polaków? Jedno jest pewne, emocje sięgają zenitu, a to polityczne starcie nabiera rozpędu. Tomczyk uderza po zaprzysiężeniu. Poradzimy sobie, czy zapowiedź konfliktu? Dzień po zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego na prezydenta RP, emocje nie opadają. Cezary Tomczyk, były wiceszef MON i poseł Platformy Obywatelskiej, nie owijał w bawełnę. W swoim komentarzu wyraźnie odniósł się do nowej prezydentury i nie ukrywał niepokoju. Podkreślił, że zaczyna się nowy okres w historii Polski, pełen zarówno blasków, jak i cieni, ale jak sam dodał, cytując Donalda Tuska, poradzimy sobie. Tymi słowami zasugerował, że rządzący są gotowi na polityczne starcie z Pałacem Prezydenckim.
Samo orędzie Nawrockiego, pełne mocnych deklaracji, wywołało napiętą atmosferę w Sejmie, co było widoczne choćby po zachowaniu premiera. Tomczyk w swoim wystąpieniu zaznaczył, że ma nadzieję, iż prezydent nie będzie blokować rozwiązań ważnych dla obywateli, ale jednocześnie otwarcie przyznał, że niepokoją go osoby, które już pojawiły się w otoczeniu głowy państwa. Jak stwierdził, to często ludzie z zarzutami prokuratorskimi albo z bardzo nieciekawą przeszłością, na przykład w środowisku kibolskim. W jego ocenie to poważny znak zapytania co do stylu, w jakim Karol Nawrocki zamierza sprawować swoją funkcję. Każdy dzisiaj musi się skupić na swojej pracy, zakończył Tomczyk, choć jego słowa brzmią raczej jak ostrzeżenie niż apel o współpracę. Nowa kadencja właśnie się rozpoczęła, ale już teraz widać, że polityczna atmosfera wokół prezydenta będzie daleka od spokojnej. Giertych kontra Nawrocki, protest i kontrowersje przy zaprzysiężeniu. Roman Giertych złożył oficjalny protest do marszałka Sejmu Szymona Hołowni, sprzeciwiając się zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego na prezydenta. Poseł Koalicji Obywatelskiej podkreśla, że ceremonia jest niezgodna z konstytucją, bo pozbawia obywateli prawa do rozpatrzenia protestów wyborczych przez Sąd Najwyższy. Giertych, który jest autorem wzoru protestu wyborczego, z którego skorzystały tysiące Polaków, domaga się, by jego sprzeciw znalazł się w oficjalnym protokole Zgromadzenia Narodowego. Po odśpiewaniu hymnu narodowego opuścił salę posiedzeń Sejmu, podkreślając stanowczość swojego sprzeciwu. W swoim załączniku wyjaśnia, że proces wyborczy nie został zakończony, Sąd Najwyższy nie wydał orzeczenia o ważności wyborów i nie rozpatrzył dziesiątek tysięcy protestów obywateli, w tym jego własnego i wielu opartych na jego wzorze. Zdaniem polityka marszałek Sejmu powinien był poczekać na prawomocną decyzję sądu, a nie podejmować decyzję o zaprzysiężeniu na podstawie jedynie medialnych doniesień o wynikach. Przypomina, że pod koniec czerwca Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego oddaliła ponad 50 tysięcy protestów, w tym wiele przygotowanych według wzoru Giertycha, argumentując, że nie spełniały one wymogów formalnych kodeksu wyborczego. Spór wokół zaprzysiężenia Karola Nawrockiego eskaluje, a głos Romana Giertycha dołącza do rosnącej krytyki procedury, którą polityk ocenia jako naruszenie demokratycznych zasad i praw obywateli. Wałęsa uderza w Nawrockiego i ostrzega: obawiam się, że będę musiał się go wstydzić. Lech Wałęsa nie pojawił się na zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego i postanowił wyjaśnić dlaczego. W rozmowie z austriackim dziennikiem Der Standard były prezydent stwierdził wprost: obawiam się, że będę musiał się go wstydzić. Laureat pokojowej Nagrody Nobla i legenda Solidarności nie kryje zaniepokojenia stanem polskiej demokracji. W jego ocenie konieczne jest, by każdy obywatel szedł na wybory, bo jak zaznacza, każdy głos się liczy. Dla Wałęsy ratunkiem dla demokracji jest aktywność obywatelska, uczciwe rządy i ograniczenie władzy. Jego zdaniem politycy powinni móc sprawować urząd nie dłużej niż przez dwie kadencje. Gdyby Putin miał tylko dwie kadencje, nie byłoby konfliktu w Ukrainie, mówi wprost. Wałęsa zauważa, że postęp technologiczny ujawnił kłamstwa elit, a ludzie są dziś bardziej rozczarowani niż kiedykolwiek. Wspomina, że politycy zawsze kombinowali, ale dawniej łatwiej było to ukryć. Dziś według niego do władzy pchają się nieudacznicy, którzy nie znaleźli miejsca gdzie indziej, a rozsądni ludzie odchodzą, zostawiając pole populistom.
Receptą ma być nie tylko ograniczenie kadencji, ale też możliwość demokratycznego odwoływania urzędników, pełna jawność finansowania partii oraz nowe podejście do współczesnych wartości. Wałęsa przypomina, że kiedyś patriotyzm opierał się na wrogości wobec sąsiadów, dziś powinien oznaczać szacunek, współpracę i budowanie wspólnoty. Jego słowa odbiły się szerokim echem, a krytyka wobec Nawrockiego to kolejny sygnał, że atmosfera wokół nowego prezydenta robi się coraz bardziej napięta. Tusk ostro o Nawrockim, zobaczy, kto rządzi w kraju. Donald Tusk nie owija w bawełnę. Podczas konferencji prasowej w Męcinie premier uderzył w nowego prezydenta Karola Nawrockiego z wyjątkową stanowczością. Dzień po zaprzysiężeniu, które sam Tusk przetrwał bez widocznego entuzjazmu, padły słowa, które wybrzmiały jak ostrzeżenie. Wszędzie tam, gdzie Nawrocki będzie chciał przeszkadzać, zobaczy, kto rządzi w kraju, oświadczył premier, dodając, że będzie w tej kwestii bardzo konsekwentny, a jak będzie trzeba też bezwzględny. Jego deklaracja wywołała spore poruszenie, bo trudno nie odczytać jej jako otwartej zapowiedzi politycznej konfrontacji. Tusk zaznaczył jednak, że jeśli prezydent zechce współpracować, będzie mile widzianym partnerem, niezależnie od poglądów politycznych. Przypomniał też, że w swojej karierze miał okazję niekiedy trudną współpracować już z trzema prezydentami, a Karol Nawrocki będzie czwartym. Słowa o konstytucyjnych regułach i władzy wykonawczej jasno wskazują, że premier zamierza bronić pozycji rządu z pełną determinacją. Pytany o skład kancelarii nowego prezydenta, odpowiedział chłodno: nie mam wyrobionej opinii, bo nie znam tego składu, jak późnam pewnie będę miał, ale raczej bez entuzjazmu. Jedno jest pewne, napięcie rośnie, a scenariusz współpracy rysuje się jako wyjątkowo trudny. Tusk dał jasno do zrozumienia, że nie zamierza ustępować ani na krok. Gawkowski odpalił licznik. Odlicza dni do końca prezydentury Nawrockiego. To nie żart, Krzysztof Gawkowski naprawdę zainstalował aplikację, która odlicza każdy dzień, godzinę, minutę i sekundę do końca prezydentury Karola Nawrockiego. Wszystko zaczęło się niewinnie. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Jan Kanthak, komentując polityczną rzeczywistość, napisał z przymrużeniem oka, że politycy koalicji 13 grudnia mogą już rozpocząć odliczanie, tak jak robili to wcześniej wobec Andrzeja Dudy. Zostało jeszcze tylko co najmniej 1825 dni prezydentury Karola Nawrockiego. Hej, brygado, uśmiechnijcie się, żartował na Platformie X. Nie spodziewał się jednak, że wicepremier Gawkowski potraktuje to całkiem dosłownie. Na antenie radiowej Jedynki minister cyfryzacji pokazał dziennikarce ekran swojego telefonu, na którym widniał licznik wskazujący dokładnie, ile dni zostało do zakończenia kadencji prezydenta. Dzień dobry, 1825 dni, godzina, 44 minuty i kilkadziesiąt sekund, powiedział z uśmiechem Gawkowski. Dziennikarka zaskoczona zapytała, ma pan taki licznik w telefonie? A on bez wahania odparł, mam, będę czekał na to, bo to się skończy prędzej czy później. Cała sytuacja szybko obiegła media i wywołała falę komentarzy. Jedno jest pewne, choć politycy nie szczędzą sobie uszczypliwości, rzeczywistość może okazać się przewrotna. Historia już pokazała, że odliczanie do końca kadencji może zakończyć się koniecznością ustawienia nowego licznika.
Nowy sondaż, PiS minimalnie wyprzedza KO, Konfederacja na trzecim miejscu. Gdyby wybory parlamentarne odbyły się w najbliższą niedzielę, z minimalną przewagą zwyciężyłoby Prawo i Sprawiedliwość, wynika z najnowszego badania pracowni Opinia 24. Chęć udziału w wyborach deklaruje aż 75% Polaków, z czego ponad 56% jest zdecydowanych pójść do urn, a 19% raczej się na to zdecyduje. Natomiast 11% nie zamierza głosować, a 9% raczej tego nie zrobi. 5% badanych wciąż nie wie, czy pójdzie na wybory. W samym sondażu, przeprowadzonym tuż przed i w dniu zaprzysiężenia prezydenta Karola Nawrockiego, PiS uzyskało 29% poparcia, minimalnie wyprzedzając Koalicję Obywatelską, która zebrała 28,2%. Trzecie miejsce zajmuje Konfederacja z wynikiem 14,2%. Za nią plasuje się Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna z 6% głosów, a Lewica z 5,9%. Pod progiem wyborczym znalazły się takie ugrupowania jak Razem 4,1%, Polska 2050 z 3,4%, a także PSL 1,4%. Na inne partie swój głos zamierza oddać zaledwie 0,7% badanych, a 7,1% nie potrafiło wskazać swojej preferencji. W porównaniu z lipcem, wszystkie partie z podium zanotowały niewielkie spadki. PiS miał wówczas 29,2%, KO 29,3%, a Konfederacja 14,9%. Zyskały natomiast ugrupowania Grzegorza Brauna oraz Lewica, która poprawiła swoje notowania z 5 do niemal 6%. Z kolei Polska 2050 i PSL odnotowały spadki względem poprzedniego badania. Bąkiewicz uderza w prokuraturę, nie jestem żadnym Robertem B. To zemsta Tuska. Robert Bąkiewicz nie owija w bawełnę i ostro odpowiada na decyzję tzw. Neoprokuratury Krajowej, która, jak twierdzi, bezprawnie próbuje stawiać mu zarzuty. Nie życzę sobie, by nazywano mnie Robertem B. Nazywam się Robert Bąkiewicz i nie mam zamiaru wstydzić się swojego nazwiska, grzmi inicjator ruchu obrony granic, reagując na komunikat o odmowie wyłączenia go z postępowania procesowego. W jego ocenie działania prowadzone przez Dariusza Korneluka, obecnego szefa PK, są całkowicie nielegalne. Korneluk nie jest żadnym prokuratorem krajowym, tylko bezczelnym uzurpatorem. Jedynym legalnym prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski, przekonuje Bąkiewicz i dodaje, że cała sytuacja to czyste bezprawie, polityczna hucpa i zamach na państwo prawa. Według niego jest to element politycznej zemsty Donalda Tuska, który nie potrafi pogodzić się z tym, że ruch obywatelski przeciwko niekontrolowanej migracji zyskał tak duże poparcie społeczne. To zemsta za to, że obudziliśmy Polaków. Ale nie damy się złamać, podkreśla. Śledztwo prowadzi prokuratura okręgowa w Gorzowie Wielkopolskim i dotyczy incydentu na moście granicznym w Słubicach z 29 czerwca. Pod koniec lipca prokurator regionalna w Szczecinie poleciła postawić Bąkiewiczowi zarzuty znieważenia czterech funkcjonariuszy Straży Granicznej i Żandarmerii Wojskowej. Bąkiewicz zapowiada walkę i nie ma zamiaru się wycofać. Jego przekaz jest jasny, nie będzie zgody na bezprawie pod przykrywką prawa.
Pawłowicz grzmi o inwigilacji. To jaskrawe złamanie konstytucji. Krystyna Pawłowicz i Bogdan Święczkowski, sędziowie Trybunału Konstytucyjnego, nie zamierzają milczeć. Złożyli zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa oraz zażalenie na działania Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Powód? Jak twierdzą, bezprawna inwigilacja, która miała polegać na analizie ich billingów oraz pozyskaniu danych teleadresowych rozmówców. To jaskrawe złamanie konstytucji, napisała Pawłowicz na platformie X, kierując swoje słowa bezpośrednio do ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka. W opublikowanym oświadczeniu Trybunału zaznaczono, że oboje sędziowie zostali poinformowani o działaniach śledczych, które w ich ocenie naruszają immunitet sędziowski, zasadę niezawisłości oraz tajemnicę narady. Pawłowicz ujawniła, że prokuratura bez jej wiedzy kontrolowała jej bilingi sprzed roku i sprawdzała dane osób, z którymi się kontaktowała. O sprawie dowiedziała się dopiero teraz, z otrzymanego postanowienia, z którego wynika, że wobec niej toczy się postępowanie karne w sprawie jednego z orzeczeń. Sędzia zadaje pytanie, w jakim państwie żyjemy, skoro prowadzi się śledztwo wobec orzeczenia Trybunału? To jak oceniła brutalny atak na konstytucyjne gwarancje sędziowskiej niezależności. Sprawa ma już międzynarodowy wymiar, sędziowie zamierzają poinformować o niej nie tylko prezydenta RP i pierwszą prezes Sądu Najwyższego, ale również instytucje międzynarodowe. Batalia dopiero się zaczyna, ale jedno jest pewne, atmosfera wokół Trybunału Konstytucyjnego staje się coraz bardziej napięta. Polak bliski fotela premiera Litwy, ale wybrał lokalne obowiązki. Robert Duchniewicz, wiceszef Litewskiej Partii Socjaldemokratycznej i mer rejonu wileńskiego, był bliski objęcia stanowiska premiera Litwy. Jednak w środę ogłosił, że rezygnuje z kandydowania na szefa rządu, wybierając pozostanie na lokalnym stanowisku. Takie możliwości rzadko się zdarzają, ale sytuacja nie jest prosta, napisał w mediach społecznościowych. Polak podkreślił, że czuje się zobowiązany wobec mieszkańców rejonu wileńskiego, którzy wybrali go na mera w 2023 roku. Decyzja zapadła po rozmowach z rodziną i chłodnej analizie sytuacji politycznej. Duchniewicz tłumaczył, że miał wejść do walki o fotel premiera tylko wtedy, gdyby brakowało innego kandydata. Ostatecznie nominację do objęcia rządu otrzymała minister pracy i opieki społecznej Inga Ruginienė, której kandydaturę musi jeszcze zatwierdzić prezydent Gitanas Nausėda oraz parlament Sejmas. Ta decyzja to efekt politycznego trzęsienia na Litwie. Poprzedni premier Gintautas Paluckas podał się do dymisji w związku ze śledztwem dotyczącym potencjalnych przestępstw finansowych w jego rodzinie, a cały rząd złożył rezygnację. Do czasu wyboru nowego szefa rządu funkcję pełni minister finansów Rimantas Šadžius. Robert Duchniewicz 2 lata temu zdobył urząd mera rejonu wileńskiego, przełamując 30-letnią dominację akcji wyborczej Polaków na Litwie Związku Chrześcijańskich Rodzin. Utrata tego stanowiska przez socjaldemokratów mogłaby znacząco osłabić ich wpływy w regionie otaczającym stolicę. Wybór pozostania na lokalnym stanowisku to dla Duchniewicza wyraz priorytetu wartości moralnych i odpowiedzialności wobec społeczności, którą reprezentuje.
Awaria United Airlines, wszystkie samoloty uziemione, pasażerowie w wielogodzinnych opóźnieniach. W środę wieczorem doszło do poważnej awarii systemu technicznego w liniach lotniczych United Airlines, która sparaliżowała operacje na wielu lotniskach w Stanach Zjednoczonych. Maszyny tej linii zostały uziemione na lotniskach w Chicago, Denver, Newark, Houston i San Francisco, co spowodowało znaczne opóźnienia lotów. Problemy dotknęły wyłącznie United Airlines, a rzecznik firmy wykluczył możliwość ataku hakerskiego. Awaria systemu została już usunięta, jednak linia lotnicza przewiduje dalsze opóźnienia, a jej zespoły intensywnie pracują nad powrotem do normalnych operacji. W mediach społecznościowych pasażerowie relacjonowali, że musieli czekać nawet kilka godzin na wejście do samolotu lub na opuszczenie pokładu po lądowaniu. Jeden z pasażerów na lotnisku w Buenos Aires utknął tam wraz z rodziną, oczekując na lot do Houston, a inni opisali dramatyczne chwile spędzone w samolocie z płaczącymi dziećmi, kiedy po wylądowaniu nie mogli opuścić pokładu nawet przez ponad godzinę. United Airlines na platformie X przeprosiły za niedogodności i zapewniły, że pracują nad rozwiązaniem problemu, aby pasażerowie jak najszybciej mogli kontynuować podróż. Ta nagła awaria uziemiła setki samolotów i wywołała chaos na wielu kluczowych lotniskach USA, przypominając, jak bardzo linie lotnicze zależą od sprawności swoich systemów technologicznych. To już wszystko na dziś, dziękujemy, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.